Słyszeliśmy przed chwilą trzy słowa, które zmieniły bieg tego świata. Zmieniły, jak pisał kardynał Karol Wojtyła w rozważaniu o śmierci, porządek mijania, jako że zwykle było, jest tak, że przemijamy od życia do śmierci. A tymczasem Chrystus naznaczył sobą, swoim zmartwychwstaniem, nowy porządek mijania od śmierci do życia. I potwierdzają to najpierw słowa anioła wskazującego na pusty grób. Anioła, który mówił do niewiast: szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał. Drugie słowo wypowiedział sam Chrystus zmartwychwstały do niewiast. Witajcie. Po grecku chairete, co można by oddać także radujcie się, cieszcie się. Po łacinie avete. I trzecie słowo, polecenie, by apostołowie wrócili do źródeł. Oznajmijcie, mówił Chrystus do niewiast, oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Niech wracają tam, gdzie się wszystko zaczęło, gdzie było zwiastowanie, a potem poczęcie Zbawiciela świata w przeczystym łonie Najświętszej Maryi Panny, gdzie miało miejsce dorastanie Jezusa w łasce u Boga i u ludzi, gdzie na początku swojej publicznej działalności doznał odrzucenia przez swoich w synagodze nazaretańskiej, gdzie powoływał apostołów, gdzie dokonywał cudownych połowów ryb, gdzie nadał konstytucję tworzonego przez siebie królestwa w postaci kazania na górze, gdzie doznał przemienienia na górze Tabor. Trzeba tam znowu iść do Galilei, by na tamte wydarzenia spojrzeć w nowym już świetle, w świetle zmartwychwstania, w świetle ostatecznego zwycięstwa nad śmiercią, grzechem i szatanem. Bo właśnie w tym nowym świetle trzeba ujrzeć to wszystko, co stanowiło dotychczasowe dzieje ludzkości, w tym także dzieje synów Izraela. Najpierw bowiem Mojżesz, Chrystus jawi się jako nowy Mojżesz. Słyszeliśmy w Księdze Wyjścia. Mojżesz działał mocą i w imieniu Boga i stąd wyprowadził lud izraelski z niewoli egipskiej poprzez Morze Czerwone. I ta opowieść domaga się teraz nowej interpretacji, zwłaszcza końcowe zdanie tej opowieści, którąśmy słyszeli przed chwilą. W tym dniu wybawił Pan Izraela z rąk Egipcjan. I widzieli Izraelici martwych Egipcjan na brzegu morza. Gdy Izraelici widzieli wielkie dzieło, którego dokonał Pan wobec Egipcjan, ulękli się Pana i uwierzyli Jemu oraz Jego słudze Mojżeszowi. Widząc wielkie dzieło nowego Mojżesza, Jezusa Chrystusa, który wybawił nas z niewoli grzechu i przeprowadził od śmierci do życia, padamy z największą czcią przed Odkupicielem świata.
Jego krzyż, drzewo hańby staje się zwycięskim znakiem, dzięki któremu wszyscy, którzy w Niego uwierzyli, mają odtąd nadzieję na życie wieczne. Także w świetle zmartwychwstania trzeba spojrzeć na całe wielkie dzieło stworzenia nieba i ziemi, w tym także na dzieło stworzenia człowieka na Boży obraz i Boże podobieństwo. Jeszcze bardziej jasno kreśli się hierarchia bytów stworzonych przez Najwyższego. Bytów, których uwieńczeniem jest właśnie człowiek. Ale zmartwychwstanie wskazuje, że nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o statyczną hierarchię tego wszystkiego, co istnieje. Chodzi o to, aby dostrzec nową dynamikę tego wszystkiego, co przenika stworzony przez Boga świat. Jakżeż przejmująco pisał o tym święty Paweł w liście do Rzymian. Stworzenie z upragnieniem oczekuje teraz objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. I zmartwychwstanie Chrystusa sprawia ostatecznie, że wypełnia się zapowiedź z Księgi Ezechiela, gdzie Bóg obiecuje ludziom: dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali.
Wtedy będziecie mieszkać w kraju, który dałem waszym przodkom i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. Da nam nowe serce. Da serce, które będzie żywe, nie z kamienia. Będzie żywe wiarą. I stąd święty Paweł w tymże samym liście do Rzymian pisał: jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy. Da nam serce żywe, żyjące w jednym wielkim oczekiwaniem. I my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary Ducha, my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując odkupienia naszego ciała. A nie jest to wzdychanie próżne. Jest to wzdychanie całą mocą nadziei dającej nam już zbawienie. W nadziei bowiem jesteśmy już zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie się już ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy. Wszystko dlatego, że został odwrócony porządek mijania. Przechodzimy z życia, ze śmierci do pełni życia. Oczekujemy ponownego przyjścia Pana. Żyjemy nadzieją paruzji. Żyjemy oczekiwaniem chwały Bożych dzieci. To jest ta nowa rzeczywistość, którą żyje Kościół od chwili Chrystusowego zmartwychwstania. Żyje, udzielając życia kolejnym pokoleniom katechumenów w sakramentach Chrztu Świętego, bierzmowania i Eucharystii. To jest nasze życie, życie Kościoła.
To jest także to życie, które za chwilę podczas tej świętej nocy będzie udzielane tym, którzy uwierzyli i którzy w sakramentach chrztu, bierzmowania i Eucharystii będą karmić się Chrystusowym Duchem, Jego ciałem i Jego krwią na życie wieczne.